Dzień dobry, cześć, witajcie w piękny, upalny dzień. Zapytałam dzisiaj rano tak na spontanie na moim Instagramie, jaki film chcecie jako następny i najwięcej osób póki co, bo ta ankieta jeszcze może się zmienić, zagłosowało, że chce zwykłego, codziennego vloga. Mówisz, masz, schwyciłam za aparat, postanowiłam, że będę nagrywać od razu. Ten vlog jest nietypowy, będzie nietypowy, bo zaczynam go nagrywać w piątek rano, przed południem. Wiecie, ja wstaję o piątej, więc u mnie to czy dziewiąta to jest rano, czy już popołudnie <laughs> właściwie, to jest zupełnie inna kwestia. Ale pomyślałam, że pokażę Wam, jak wygląda taki mój typowy, standardowy weekend. Kupiliśmy sobie ostatnio fotel, ten standardowy fotel z Ikea, taki sam tylko szary mamy w Krakowie, ale ten ma motyw inspirowany motywami łowickimi, jest w koguty i w kwiaty. Ja ten wzór uwielbiam i myślę, że fajnie pasuje do siemianowickiego mieszkanka, chociaż w tym krakowskim też dodałby takiego ciekawego vibe'u. No oczywiście kupiłam fotel, ale mogę na nim usiąść niezwykle rzadko. Mamy też z tej serii podnóżek, już kupiliśmy go wcześniej, ale on stoi przy stole i najczęściej ja po prostu siedzę na nim i pracuję. Jadę do fundacji. Zawsze mi się podobały takie nagrania, które wy- wyglądają tak naturalnie, jakby ten aparat zawsze tu siedział w tym samochodzie, no ale musiałam go najpierw tu włożyć, włączyć nagrywanie, zamknąć drzwi, wysiąść i no wiadomo, takie behind the scene. A teraz go muszę schować, bo nie będzie tu w czasie jazdy. Gorąco. Jestem już w domu, ale jeszcze czeka mnie praca w domu, bo dopiero piętnasta, a jeszcze trochę zadań przede mną, ale minutę odpocznę, może coś zjem, może napiję się kawki i biorę się do roboty. Podejrzałam w ogóle, że fajnie można robić kurczaka w panko w airfryerze u Agisawy w jednym z vlogów. Ustawiam na dwieście stopni na piętnaście minut.
Uwielbiam ten moment w trakcie weekendu, kiedy idziesz w piątek spać dość późno, bo my wczoraj jeszcze oglądaliśmy seriale przez północy. I myślisz sobie, ale w sobotę to się wyśpię za wszystkie czasy. I wstajesz za piętnaście szósta. Bardziej od tego uczucia lubię chyba tylko to, jaką mam fryzurę dzisiaj rano. Ale tak naprawdę to jest spory plus, bo miałam ogromny problem w zeszłym roku z wypadaniem włosów. Straciłam ich chyba, no nie wiem, nie chcę powiedzieć połowę, ale bardzo dużo. I teraz widzę, jak odrasta mi dużo takich krótszych włosów. Już powoli, powoli będzie się dało z nimi coś robić, więc ta szopa na głowie nawet całkiem mnie cieszy. Dzień dobry. Pokazałam Wam piórka na dachu, ale, że tak powiem, to jest tylko <laughs> część problemu. Koniecznie jak dojedziemy do Krakowa, to musimy podjechać na myjnię, bo w aucie jest masakra. Lojerek prowadzi, więc ja odpalam playlistę i będę przez całą drogę najprawdopodobniej śpiewać w samochodzie. Zawsze to samo. Obładowana jak wielbłąd. Zamieniłam fotel w koguty na fotel szary, co oznacza, że dojechaliśmy już do Krakowa. Lojerek jeszcze pojechał umyć ten nieszczęsny samochód, bo no, nie wyglądał najlepiej. Nie wyglądał najlepiej. A ja chwilę odpocznę. Biorę się jeszcze dzisiaj do pracy, potem się widzimy ze znajomymi. Także taki chillerski weekend nam się zapowiada.
Mogę ci coś powiedzieć? Uroczo wyglądasz, jak idziesz jak taki duży dzieciak z czymś takim. Jak dzieciak z takim dużym misiem.
A mogę to włączyć do vloga?
Wybraliśmy się właśnie na spacer na pas startowy dawnego lotniska Kraków Rakowice-Czyżyny. Kiedyś to było nasze ulubione miejsce spacerowe, jak jeszcze mieszkaliśmy w Krakowie, no a teraz jesteśmy tu bardzo okazjonalnie. A tu się buduje Cogiteon. Kiedyś tu były krzaki. Jestem w szoku, jak to, jak ta budowa szybko postępuje, bo jak ostatnio tu byliśmy, nie pamiętam kiedy, ale no jakiś czas temu, to jeszcze nie było tego praktycznie widać. Sprawdzamy, jaką temperaturę ma beton <laughs> i dość wysoką. No to, że wybraliśmy się tutaj na spacer po betonie, prawdopodobnie nie jest najlepszym pomysłem w no, ponad trzydziestostopniowe upały. Natomiast skręcimy potem do parku lotników, a chcieliśmy się przespacerować tutaj tak bardzo sentymentalnie, bo cały nasz e, czas covidowy to były spacery tutaj po pasie, bo tu można było e, przez większość czasu, wiadomo, było różnie z tymi obostrzeniami, ale chodzić bez maseczek. Kurczę, niestety w parku nie ma takiej dużej różnicy, jeżeli chodzi o temperaturę, też jest bardzo, ale to bardzo gorąco. Szykujemy się powoli na spotkanie ze znajomymi. Ten stół tak biednie wygląda, ale coś tu jeszcze zaraz dorzucimy i będziemy zamawiać pizzę. I nie możemy się doczekać tego spotkania, chociaż no, znajomi trochę się spóźnią, bo w Krakowie jest Armagedon teraz pogodowy. Nie wiem, czy to widać. Chyba widać. Jestem tak masakrycznie pojedzona przez jakieś komary, muchy, cholera wie co. No bo masakra. Masakra. Wróciliśmy właśnie z niedzielnego obiadku u rodziny Lojerka i spakowaliśmy się i będziemy zaraz wracać do Siemianowic. I w sumie ten weekend miał być taki pełen odpoczynku, ale gdzieś tam odpoczynek i praca były w nim przemieszane. Biorę ze sobą kapelutek, który kupiłam bardzo dawno temu na Gran Canarii.
Jedziemy sobie właśnie do Siemianowic, Lojerek prowadzi, a za nami jedzie strasznie wkurwiony człowiek, bo jedziemy na terenie zabudowanym pięćdziesiąt na godzinę i on no jedzie za nami, macha rękami, gdzieś tam widać, że strasznie przeklina. Ale najgorsza rzecz, jaką możecie zrobić, to jechać zgodnie z przepisami. Nic chyba tak nie wkurza kierowców jak przepisowa jazda i dla mnie to jest absolutnie przerażające. Cześć! A ty? Już co?